Witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku po raz kolejny przyjrzymy się światu właśnie DC, ale tym razem jako Superman, który jest w roli ojca w Lois i Superman. Moi drodzy, scenę zaczynamy odcinek od sceny, kiedy właśnie Lex Luthor rozwala wszystkim tym swoim właśnie stroju. Lex Luthor albo jak to woli.
Dust to dust. Superman.
Jak no właśnie kto woli, to może być też Kapitan Luthor, bo to zwrócił się ta maszyna, ta ID, kurczę właśnie pod koniec pierwszego odcinka do niego nie Lex Luthor, nie Lex, nie Mr. Luthor, tylko Kapitan Luthor, nie? Więc no to coś może być na rzecz właściwie. Właśnie Kapitan Luthor właśnie szuka właśnie kryptonitu, najprawdopodobniej, żeby zabić Supermana, ale też właśnie jego kostium najprawdopodobniej właśnie działa na kryptonit, dlatego ma takie supermoce. No i widzimy, jego kolor skóry jest czarny, czyli tak jak właśnie mówiłem w pierwszym odcinku, że no raczej on jest czarny, więc no widzicie potwierdzenie moich słów z pierwszego odcinka. No następnie widzimy <laughs> fajną scenę, w którym jeden zostaje zawieziony przez Lois, no a drugi właśnie zawieziony przez Clarka, no właściwie przywieziony, przeleciony, bo wziął go kurczę i powietrze z nim poleciał, super. I ten drugi właśnie mówi, że chce z tatą jechać, to też bym wolał w sumie. Ale Clark nie zabiera go właśnie do szkoły, ale do fortecy właśnie samotności, to właśnie miejscu, no takiej bazie wypadowej, można powiedzieć, Supermana, takim kawałku Kryptonu na ziemi. No i właśnie Superman pokazuje dla swojego właśnie syna, właściwie jego dziadka, czyli Jor-Ela, czyli właśnie swojego ojca właśnie, ten hologram, który po nim został. Czyli w każdej wersji w sumie Supermana właśnie ten ojciec tam jest w tym właśnie tej fortecy samotności. Dobra, potem widzimy nasz kolega, kurczę, żołnierz właśnie jedzie do właśnie posiadłości Clarków i właśnie doniósł mu właśnie też Supermana o ataku właśnie kapitana Luthora na właśnie na te właśnie bazy, nie, gdzie powinien być kryptonit, ale no całe szczęście nie było tam kryptonitu. No i oczywiście, jakby było inaczej, doszło do walki, gdzie właśnie kapitan Luthor mówi, że to Superman zniszczył jego planetę. No czyżby ten kapitan Luthor był z Ziemi, gdzie Superman był zły? Być może z Ziemi Injustice, co? Właśnie była tej wzanie do gry Injustice 2 właśnie. Była gra 2, Injustice 2 tutaj właśnie Jason chyba grał w nią, więc no moi drodzy, może to być właśnie, to jest taki mały trop. Myślę właśnie, że to może być ten Luthor z Injustice, tylko troszkę inny Injustice, bo tam Luthor zginął, więc no to może być coś jak w Injustice, z Ziemi Injustice, to mi się by bardzo podobało. No cóż, tym razem Superman wygrał to starcie, no ale właśnie kapitan Luthor wysłał właśnie ten swój statek na rozwalanie Metropolis, nie? Z właśnie autodestrukcją, aby właśnie Metropolis zostało zniszczone, gdy właśnie Superman musiał właśnie ten statek wywalić na orbitę. No i tym sposobem właśnie raczej już nie zobaczymy kapitana Luthora. Ale to dobrze, nie może przecież Superman go tak od razu rozwalić, czyż nie? I to dokładnie identyczna, prawie identyczna scena jak z epizodu pierwszego, gdzie właśnie Superman no, leci w stronę Ziemi, się rozbija o tą Ziemię, nie? Więc to znowu upadek, a to strasznie fajnie wygląda, jak Superman właśnie upada. No i to już jest ewidentnie najlepsze sceny właśnie z CW już właśnie, no z Arrowverse, nie? Już te właśnie jak Kara właśnie, jak gdzieś Supergirl pokonana przez to właśnie w trzecim sezonie. I właśnie tak też leciała, jak ją pokonała, to już wymięka przy tutaj tym, jak tutaj Superman leci. A właściwie spada. Kolejna scena, no. Przeskanowali tego właśnie Jasona, no i to było to, czego właśnie się właśnie to się właściwie spodziewałem, ale nie mówiłem tego, ale teraz powiem. No on nie ma jego siły, jak widzieliście w poprzednich odcinkach, go kurczę walili, on jakoś tam niezbyt bardzo rozwala, nie jest bardzo silny i tutaj właśnie Jor-El powiedział, że to nie ma nawet tam ułamka siły, którą ma Superman. Jedynie, no to właśnie DNA Lois jest bardzo słabe. Więc no najlepiej by było, jakby <laughs> właśnie z Supergirl się Superman podziałali, to by wtedy był elegancki kryptończyk, a tak to no dupa.
No i tutaj kolejny moment kłótnia, czyli właśnie kiedy tam Johnny pocałował tę dziewczynę, no to drugi ma właśnie problem, przez to się napijają z niego w szkole i mu no, dokuczają. Kolejna scena. Lex, znaczy Kapitan Luthor, <laughs> to znowu to muszę powiedzieć, go nazywać Kapitan Luthor, ja cały czas go tak nazywam. Znowu atakuje właśnie. No i nie uwierzycie, kogo wojsko wezwało, żeby im pomógł. No i właśnie tutaj Luthor w nich strzelił właśnie jakimś promieniem i on był zielony, więc no możemy tutaj już potwierdzić, że ten kostium jest właśnie na kryptonit napędzany, tak mi się właściwie wydaje. No i właśnie <laughs> mówi do tego żołnierza ten nasz komandor Luthor, że właśnie on był taki jak on i Superman zniszczył wszystkich. No i coś tam dalej miał powiedzieć, no ale Clark mu przerwał i zaczął go napalać w iście supermanowym stylu.
Don't trust him either because you know what he is capable of. You have to help me save your planet, Sam. Before Kal-El.
I właśnie <laughs> Superman teraz wygrał, ale tym razem to nie było Lexa w środku, był to jedynie robot właśnie z tym kombinezonem. No i właśnie pod koniec właśnie tego odcinka Lex Luthor, Komandor Luthor właśnie wchodzi do właśnie tej swojej bazy. No i ta właśnie sztuczna inteligencja mówi mu, że właśnie to jest Kal-El, że on właśnie Superman, że to jest Kal-El, ale nie taki jak z twojej planety. Po czym właśnie bierze właśnie Komandor Luthor właśnie ten naszyjnik, gdzie na drugiej stronie napisany jest Hell i jest retrospekt, jak Superman niszczy, kurczę, swoim wzrokiem. No tym Heat Vision, nie? Tym właśnie, tym czerwonym promieniem z oczu. Właśnie jakiś oddział żołnierzy. No i widzimy w środku właśnie tego batalionu jest właśnie Luthor, czarny Luthor, więc no to jest dosyć ciekawe, jak widać w innym uniwersum, tym, którym pochodzi nasz Lex Luthor. Właśnie on nie był biznesmenem, był zwykłym żołnierzem, więc no to jeszcze takiej ziemi to nigdy nie widziałem w sumie, nie było w komiksach nigdy czegoś takiego. No i widzimy Supermana w czarnym kostiumie, czyli złego Supermana. Czyli to też może trochę nawiązanie do Justice League. Jeszcze może zobaczymy. Do Snyder Cut oczywiście mi chodzi. I tym no, optymistycznym, <laughs> jak Superman niszczący właśnie tych żołnierzy akcentem kończymy, moi drodzy, ten odcinek. Trzymajcie się i do usłyszenia.
General.
Hell and back.
No, he isn't like my Kal-El. Not yet.